Śpi.
Karolina, nie śpij.
A dzisiaj na story u Megakota będzie bardzo ciekawa rzecz z Warszawy.
Bo jesteśmy w Warszawie.
Jesteśmy w Warszawie, za oknem widać, no w sumie nic ciekawego, ale będzie story z Warszawy, warto oglądać.
Będzie petarda. I będą fajne laski.
No, nie tylko.
Nie?
Szybka kolacyjka.
Mega dobra. I jedziemy do Wawy. Bęk.
No.
Pozdrowienia dla Mega Kocika od Karoliny. Idź, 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 idź.
Pogoda kiepska, ale jedziemy do Warszawy. Walizeczka kocika. Maciek, masz też torbę? No i lecimy do Wawy. I pokaż moją bluzę, bo nikt bluzy nie widział dzisiaj.
Dawaj.
Bęk, bęk. Jest, na deszczu.
Od góry
Od góry do dołu.
do dołu.
I buciki tak pięknie. I bluza jest piękna.
No.
Dzięki, Macio. Bęk. Nie?
Szybka kolacyjka.
Mega dobra. I jedziemy do Wawy. Bęk.
No.
Bęk.
Nakreśl.
Bęk. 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 I smakuje.
Właśnie, chciałem kogoś pozdrowić.
Kogo?
Pozdrawiam Anitkę dwadzieścia sześć osiemdziesiąt, yy, pozdrawiam Michał Gaming dwanaście i pozdrawiam pa Pablo yy, su Supergamer.
Star. Escobara. Bęk. A ja nikogo nie pozdrawiam, pozdrawiam całą Polskę. Bęk, bęk.
Jeszcze chciałbym, chciałbym jeszcze yy, pozdrowić yy, Ma Maryla jedenaście.
O nie, nie, to starszy.